Hej, z tej strony Tequila, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Scooby-Doo Nawiedzone Bagno. W poprzednim odcinku musieliśmy wyruszyć gdzieś tam w góry i w końcu naprawili wyciąg narciarski. Tak, i spokojna droga na górę. Um, co to za jaskinia po prawej? Tak, znowu gramy kudłatym i Scoobiem. Póki co chyba nie będziemy musieli... O matko, tutaj chyba jeszcze nie byłam. Czy nie przypominam sobie, żeby to była złota Scooby chrupka. Nawet nie wiem, czy powinniśmy tutaj być, czy po prostu iść dalej. Ale jestem bardzo ciekawa. Co się tutaj znajduje? Złota Scooby chrupka. Nie no, byliśmy tutaj. Właśnie nie wiem, czy powinniśmy iść tędy, czy zwykłą drogą. Ale spróbujemy tutaj. Najwyżej nas gdzieś tam da. O, chyba dobrze poszliśmy. No nie, no naprawdę. Pokonajcie bandziora. Mamy go pokonać. W ogóle dlaczego ja gram nim? Okej, czyli trzeba go rzucać śnieżkami, kiedy on biegnie. Bo wtedy wal, walnie coś, tak? Ale ty nie, nie idź do mnie, tylko ty masz biec. Mm. Człowieku, łosiu. Ja jestem tym Scoobiem. Biegnij do mnie. Biegnij. No biegnij. W ogóle dlaczego to jest pokazane Yeti, skoro to jest ten koleś? Biegnij, ty masz biec, o nie. Ło, ho, ho, ho. Serio? Wystarczyło go po prostu z urwiska ściągnąć. Jest Yeti. Walka z bossem. <gasps> Co on mi tu zrobił? O matko, dobra. Widać faktycznie. Wcześniej, gdzie są te te.
Wszędzie są odłamki. Dostał bania! Mam!
Tak, tylko dlaczego Scooby go nie leje, tylko ja muszę. Będą na środku. Będą po prawej i będą po lewej potem.
Znowu będą na środku. Tylko jebnie. Przepraszam, przepraszam za słownictwo. Chciałam powiedzieć, że go uderzy. Dobra, wejdziemy. O Jezu, nie to. Nie, na środku będzie. I z tej strony.
Odłamki!
Nie, kudłaty. On się śmieje. Franca się śmieje, gdy mnie biją. Muszę to uniknąć. Jak to uniknę, to spadnie mu na głowę, bo się będzie wkurzał. Że mnie nie trafił. Wkurzaj się, tak, tak.
Dostał bania!
Okej, będzie jeszcze jakiś. O co kaman?
Chyba chce fasoli. Zresztą kto by nie chciał.
Nie, nie, zepchnął nas. Dobra.
No? To buzie!
What? What? Czy on sobie piernął? Prosto w buzię? No nie wiem, czy to jest taka buzia, to jest raczej wielka...
Kto by nie chciał. Nie cierpię oddawać fasoli.
Okej, już jestem. I teraz tak, mamy trzech sprawców. Kogo wybiorę? Wybieram tego dziada. Nie wiem, czy dobrze, nie wiem, czy źle. Zobaczymy. Zobaczymy. Mi się wydaje, że on jest taki najbardziej podejrzany. Chyba, chyba że to będzie mus. Nie wiem.
Słyszycie to? Zdaje się, że wkrótce rozwikłamy tę zagadkę.
Możliwe, że to będzie mus.
Jeju! Podli snowboardziści!
Nie zapominajmy o głównym organizatorze tej operacji.
No, to był mus.
Udałoby mi się, gdybyście się nie wtrącali.
To bardzo niebezpieczny dowcip, Mus.
Drugi raz się pomyliłam.
Ty i twoi przyjaciele skrzywdziliście wielu ludzi, w tym mnie.
Tak coś sądziłam, że to jest mus, ale...
Nie wiem, jak to robicie, tajemnicza spółko.
No wiecie.
Jesteście niesamowici na sto pięćdziesiąt procent.
Teraz wszystko ma sens. Ukradliście bilety na wyciąg, żeby ludzie nie mogli dostać się na szczyt.
Koleś, trzeba było wykorzystać armatki śnieżne do robienia rożków lodowych, a nie zamieci.
A jeśli znam się na robieniu kostiumów, to ten wielki Yeti został zrobiony ze wszystkich części zwierząt, które zniknęły z chaty.
Tak, i mój cenny sprzęt. Dlaczego? Dlaczego to zrobiliście? Ta góra należała do nas, dopóki nie sprowadzili tu turystów.
Chcieliście przepędzić wszystkich z dala od góry, żeby mieć ją wyłącznie dla siebie.
Udałoby mi się, gdybyście się nie wtrącali. Ta góra należała do nas, dopóki nie sprowadzili tu turystów.
Na pewno ci ulży, gdy pomożesz naprawić wyrządzone szkody.
Halo, halo, Laila! Mamy lodowe grzyby! Odbiór!
Chyba możecie to wyjaśnić po drodze do domu.
<laughs> Znowu się zgadłam. Foch.
Naprawdę musicie przychodzić? Kazała nic wam nie mówić. Narażacie ucztę!
Chcemy tylko się z nią spotkać.
Koleś, nic nie rozumiesz. To oznacza, że może nie być uczty. Wiem, Scoob, nie martw się. Wszystko będzie dobrze.
Hej!
Yy, Wyjąca góra rozmrożona. Zamroziliście plany Musa na zdominowanie góry. Niestety, ale nie zgadłam. Buty kosmonauta.
Tutaj dokończyć kilka spraw. Idźcie przodem! Musimy być ostrożni. Mam złe przeczucia.
Uważajcie na siebie, dobrze? Niedługo będziemy.
Za każdym razem, kiedy czuję ten zapach, robi się jeszcze lepszy.
W zasadzie mogłabym już zakończyć odcinek, ale on jest krótki, nie wiem, czy na dziesięć minut trwa. Także póki co pójdziemy jeszcze do Laili. No i mamy skrót, całe szczęście.
Cokolwiek tam jest, chyba chce nas zjeść na kolację.
Tak, żaba, uciekaj nam stąd.
Nawet bez grzybu.
E, tu, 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 nie, tu, nie, tu, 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 tu idziemy. Hop. Wow, jakie to. To <laughs> rower czyjś.
Scooby-Doo! <laughs> Tym razem to czuję. <laughs>
Okej, czyli musimy tędy popłynąć. Kudłaty, zabieraj się, bo popłynę bez ciebie. Nie wiem dlaczego, ale czuję, że zaraz mi jakiś aligator wyskoczy. Drugi raz źle zgadłam. Boże, jak źle, jak niedobrze. Okej, tutaj musimy kierować i chcemy płynąć. Scooby chrupki. <gasps> Scooby! Scooby chrupki. Nie, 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 nie. Kurde. Nie mówcie, że od początku muszę płynąć. No, całe szczęście.
Kudłaty, Scooby, gdzie jesteście? Dotarliście już do Laili?
Nie, jeszcze jej nie znaleźliśmy. Nie śpiesz się, bez odbioru.
Ostatnim razem mi się... A, tata, to jest duch. Ostatnim razem mi się w ogóle zacięła gra, jak chciałam y, otworzyć ten... Tą taką tajemną, tajemne przejście. No nie zdążyłam. Okej.
I po duchu.
pięć z ośmiu.
To jest w wodzie.
Jesteś krokodyl.
<laughs> Jakby to było mniej straszne.
Yy, to nie skończyłam mówić. Ostatnim razem mi się zacięło, jak próbowałam otworzyć yy, to przejście takie. Znaczy to, to zamazane za drzewami.
Dalej nie było warto. To raj dla podniebienia.
Mieliśmy iść za zapachem, a ja nie widzę, że tutaj śladu zapachu.
Żebyśmy zdążyli się najeść, zanim zostaniemy zjedzeni.
Co to jest?
Tak, szybciej.
Ty, duch! Kolejny.
Mam! Spadamy!
sześć z ośmiu.
Chyba tędy? To tak mi się wydaje, że tędy. Jezu, jak tu jest gibko. Tak, tu jest jej y, zapach.
Cokolwiek to jest, chyba nas tu sobie nie życzy. Wiem. Idziemy. Nie ma opcji! Nie chcę być czyimś pokarmem.
Hmm, kolejna zagadka.
Dobra.
Potrzebujemy jeszcze dwie części. Coś ma z tym wspólnego. To ma ten w sumie znaczek, ale... Nie, to jest zwykłe. Zwykłe coś. O matko Bajoro. Nie wiem dlaczego, ale mam przeczucie, że coś w tym bagnie jest. Jakaś właśnie za... O właśnie, kołatka. Czyżby tutaj była kolejna? Gdzie wolę na razie poszukać, żebym potem nie musiała się wracać. I tu jest... To jest kolejna zagadka. Matka, ile tych zagadek na tych bagnach. Ja gdzieś tam to wyrzuciłam, także nawet nie wiem, gdzie to jest. Um, kołatka. Dobra, bierzemy tą kołatkę. Czy zębatkę bardziej niż kołatkę. <laughs> Nie wiem, skąd mi się to wzięło. I wpinamy tutaj.
Na pewno uciekł po coś do jedzenia. <laughs>
Przy okazji możemy wziąć również i to. Nie lubię chodzić w bagnie, bo tak powoli wszystko. Ale jeżeli mamy rozwiązać jakąś zagadkę, to trzeba się poświęcić. Dobra, zielona. Tutaj pewnie też będzie jakiś kolor, no właśnie. To jest bardzo ładny niebieski, jasno-niebieski, taki oczojebny. Ja mówię, że to jest oczojebny kolor. Dokładnie. Um, tutaj u góry też był, z tego co kojarzę. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo chyba przedtem wywal... <laughs> wywaliłam jakiś kolor. No Scooby, przejdziesz, powinieneś przejść przedtem normalnie, a teraz jakieś problemy stwarzasz. Nie wiem skąd. Wow, całkiem to rozwaliłam. Dobra, chcę stąd wyjść. Tutaj nie ma koloru. Nie. No, przesuń się, kudłaty. Jakbym wiedziała, że tutaj będzie potrzebny, to nie wyrzucałabym go wtedy. Mhm, chcę spaść. Wow, nie spadłam. Jeszcze raz. O, jest tutaj właśnie, na dole.
Tylko nie lubię tego pomysłu, że ja muszę całe bagna przechodzić, żeby jej to zanieść. Jestem ciekawa, co to robi w ogóle. Brakuje nam jeszcze żółtego. Żółty może być gdzieś tutaj. O ile to nie był właśnie ten żółty, który ja przedtem wywaliłam. Mm, co to jest? Jest żółty! Jej, mamy żółty. Bierz. Okej, zobaczymy, co się stanie. Mmm, Scooby, tu. Kudłaty wypadł. Pewnie tutaj będzie ostatnia zębatka albo coś, coś w tym stylu. Nie wiem. Co to jest? Duże i pyszne, gigantyczna Scooby chrupka. Czy chłopcy w końcu trafili na godnego sobie przeciwnika? I dostaliśmy rękawice.
Nagroda!
Za ilość zdobytych Scooby chrupek.
Medalion!
Naprawdę, tylko po to tutaj przyszliśmy, tylko to tutaj było ukryte. E, szczerze nie opłacało się absolutnie, absolutnie mało. Dobra, i szukamy ostatniej zębatki. Żebyśmy mogli w końcu tam przejść do tej Lili. Ale tak, tutaj jest Lili. W Ednie i Harvey jest Lili. Bardzo popularne imię, jeśli chodzi o gry. A, musimy się wytruptać jakoś z tego błota. Skacz, Scooby. Szukamy kołatki ostatniej. Skoro tamte były gdzieś tam, to tam, no właśnie, będzie tutaj. Nie wiem dlaczego, ale cały czas słyszę taki dźwięk, jakby coś tu było ukryte.
Znaleźliśmy skrót. Co wam tak długo zajmuje?
Serio? Znowu?
Oni już tam są, Scooby! Będziemy musieli się podzielić naszą...
Kudłaty, idź już proszę! Pospiesz się!
No zaraz, no czekaj.
Idę, ale uważaj, bagno jest...
O, o, o.
Mm, coś tu żyje, coś strasznego!
To znaczy poza Lailą?
Tak, stary, coś ogromnego!
Siedem.
Naprawdę ogromnego!
Okej, będziemy ostrożni. Pospieszcie się!
Och, tutaj idzie zapach. O, widzę ich już.
Stary, są tutaj.
No, you know say. Siema.
Jesteście. Dobrze. Od tej pieczary mam gęsią skórkę. Z jakimi dziewczynami się zadajecie?
Tak, dobrze, sprawdźmy to. Nie mogę się doczekać, żeby spotkać tę osobę.
Przyjaciele? To chyba jeszcze nie jest takie pewne.
O co im chodzi?
Cześć, Laila. Jestem Fred, a to reszta mojej paczki. Duff?
Kudłaty, Scooby, macie to, czego potrzebuję?
Tak, rozumiemy! Scoob! No.
To gar. Nie!
E, what the hell? Co to come on? Naprawdę ona zamienia się w krokodyla i ja jeszcze muszę z nią walczyć. O Boże, o Boże. No, chodź tu, chodź. Czemu nie mogę przycisnąć? Tak, bajer. To zaraz nas zjadł, mówisz, że bajer. Ten odcinek chyba będzie dłuższy niż się spodziewałam, bo chciałam skończyć. Myślałam, że po prostu zaniesiemy i tak będzie tyle. Ale widzę, że tutaj Laila jakoś zmieniła się w aligatora, krokodyla. Raczej aligator. Wow, spadliśmy. To nie jest ona? Myślałam, że to jest ona. Dobra, i co ja mam niby teraz robić? Przepraszam bardzo. Jezu, Scooby, odejdź, bo chcę ją bić. Nie wiem, czy sadzi coś życiem, czy co? O Jezu, co ty robisz, kudłaty? Czemu ty się opalasz na winorośli? A, musieliśmy stać w takim miejscu, żeby ona ogonem po prostu trafiła. Dobra, rozumiem. Rozumiem już. Okej, kapcia, o co chodzi w tej grze? Boże, ale kudłaty ogarnij tyłek. No chodź tu, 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 tu uderz. Nie, teraz tu uderz. Jak ona się tak patrzy, to musimy stanąć za winoroślą, która przed chwilą... Jezu, kopnę go, naprawdę. Mi się co chwilę przewraca. Idę do Scoobiego, bo Scooby przynajmniej jest troszeczkę bardziej chyba ogarnięty. No właśnie, dostała w ogon. Trzeba patrzeć na grudki ziemi. Tak, tutaj teraz będzie. Za późno, tak. Hmm. No, tutaj uderz, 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 szybko. Dobrze. I ostatnia część gry. Ja myślałam, że Lila się zamieniła w tego właśnie krokodyla, ona gdzieś tam u góry jest. O, żeż ty, Franco, nie gryź!
Nie ma czasu na wyjaśnienie. Wrzućcie to do gara.
No pewnie, jeśli tylko będziemy mogli.
Potem trochę zje.
Mamy wrzucić do garnka przyprawy, czy składniki. Jezu, skacz, skacz. Co on z tym zrobił? On tam to zostawił. Jest nienormalny. Jezu, kudłaty głupku, zostawiłeś tam. Dobra, chyba się zrespiło od nowa.
Przybyłem po jedzenie! Nie chcę nim zostać! <laughs>
To teraz kudłaty... No nie no. No i gdzie to jest? Właź, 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 właź do góry.
Dokładnie, świetnie. Nie przestawaj. Nie mamy czasu.
Co nie przestawajcie, nie mamy czasu. Gdzie ty tam widzisz jeszcze jakiś składnik? O Boże, rzuciła mi grzyba. Widzę tam, Scooby, że fajnie się bawisz yy, z aligatorkiem. Tak trzymaj. Musisz jakoś uwagę odwrócić. Gra dwie osoby było chyba lepiej.
Przybyłem po jedzenie! Nie chcę nim zostać! <laughs>
Okej, rzuć, rzuć.
O,
Okej, zaraz mi jeszcze coś rzuci, tak? Prawda?
Musimy ją uspokoić.
No właśnie, grzybka.
Wrzućcie chili i grzyby do garnka.
Ją uspokoić? To jest ona? Naprawdę? Mm, szybko zanoś.
o,
Tyle, wystarczy.
Co?
Jest zaadresowany do ciebie, Dafne. Więc weź rękawiczki i resztę paczki. Ściskam, Anna.
Dziwne.
Jest ich więcej!
Jejciu, na tej tablicy jest nasz numer telefonu. Są tam też nasze zdjęcia.
Ale dlaczego tak się nami interesuje?
Zdziwiłam się, gdy Costington powiedział, że nie ma telefonu. Zdaje się, że dzwoniła Laila, podszywając się pod Costingtona. Zdaje się, że to też napisała.
Zaczekajcie, proszę, tylko chwilę.
Nic nie jest takie, jakim się zdaje. Ja wiem, że wyszłam na szurniętą jędzę, ale tak naprawdę po prostu potrzebowałam pomocy.
Dlaczego po prostu nie poprosiłaś?
Myślałam, że mi nie uwierzycie. Moja rodzina wyprowadziła się dawno temu, a ja musiałam zostać z Suji, moją aligatorzycą. Musi dostawać jedzenie z bagna, ale od dawna próbowałam zrobić coś, co mogłabym zabrać ze sobą i żeby Suji przeprowadziła się ze mną.
I kazałaś nam zdobyć to, czego potrzebowałaś?
Tak, dzięki tobie i Scoobiemu, Suji i ja możemy dołączyć do mojej rodziny. Dziękuję wam i proszę, wybaczcie Suji, zawsze mnie broni.
O rety! No nie!
Wiedziałem.
Hmm. Hmm.
Czy to znaczy, że nie dostaniemy jedzenia?
Tego bym nie powiedziała.
Jedzenie! Pycha! Świetnie, stary!
Wow, okej.
Ja chyba śnię! Scooby-Dooby-Doo!
Czytywanie. Mega kanapka. Serio? <laughs> Jeszcze muszę jakieś zadanie zrobić. Chciałam zakończyć odcinek. O, matko, matko. Ja nie będę robiła taką kanapkę, jak on <laughs> robi. Ja chcę z innych składników w ogóle. Pomidorek, naserek oczywiście. Co to jest to pierwszy, to ten lepszy? Czy ja, czy kudłaty? No i chyba tyle. Kanapka. Zrobiłam mega kanapkę. Co oni jeszcze chcą? Tego chyba nie powinno się dodawać, tak mi się wydaje. Wow, serio. Serio muszę dodawać takie różne rzeczy. A tamto dodał czekoladę i w ogóle. <laughs> Dobra, to też damy czekoladę. Jak możemy wszystko, to dajemy czekoladę. Muszę tak czy siak chyba zrobić z wszystkich składników. Yy, Zostało nam jeszcze po jednym. Dobra. Może być pierwsza od kudłatego. A i tak będę pierwsza. Tamten nie wiem, co on robi. No zbierz serek, bo cię kudłaty przegoni.
No dwadzieścia siedem, a to mi nie odlicza czasu, tylko mi po prostu nalicza, ile mi to zajmie. No okej. Takiej kanapki bym w życiu nie zjadła. W ogóle nie zjadłabym w życiu kanapki z czekoladą. Naprawdę. Skacz, Scooby. Z chipsami jadłam kanapki. To tak, to zawsze było coś takiego, że na przykład dodawałam sobie chipsów do kanapki, to jadłam. Ale nigdy nie jadłam kanapki z czekoladą. Nutella się nie zalicza, chodzi mi o taką, takie kawałki czekolady. Nie wiem, co oni tutaj mają takie, ale... Jak im smakuje? Zresztą to kudłaty i Scooby nie powinno to nikogo dziwić, jak oni jedzą kanapki. Jest! Zdążyłam. Wygrywa Scooby, no oczywiście. Mega kanapka, nowy rekord, okej. Serio? Koniec gry? Serio? Koniec gry? No nic, skoro to był koniec gry. Jak oceniam grę? Gra mi się podobała. Miała fajną historię. Yy, jedyne, co mi przeszkadzało, to skakanie. Tak, skakanie było okropne. Yy, czasami nie, no, czasami nie zapisywało nam gry w miejscu, w którym byliśmy, tylko po prostu cały czas musieliśmy startować z danego miejsca. To też było takie, no nie. Ale ogólnie bardzo fajna gra. Mi się naprawdę podobała. Miło mi się w nią grało. Zobaczymy, co jest dalej. A możemy pominąć. Pominiemy. Bo napisy końcowe to wiecie, nie za bardzo nas interesują. Uuu, mam głowę. Mam jakieś rękawice boksera. Gra ukończona. Możesz do woli eksplorować świat gry. Tak, mogę sobie zdobywać achievementy. Zobaczymy jeszcze, jakie mamy przebrania. Co to jest? Ja nie wiem, co on ma <laughs> w ogóle za przebrania. Dobra, jest aligatora. Wow, wow, co to było to wcześniej? No szczerze, Scooby, masz dziwne trochę te ciuchy. A zobaczymy, jakbyś wyglądał aligatorze. Wow. Okej. Wiem, dlaczego ten aligator chyba miał inne z przodu, inne z tyłu łapy. Nie wiem, dziwnie. <laughs> Kanapka, serio? Panda! Dynia. Okej, są różne ciuchy. Fajnie, fajnie. Detektywa ma nawet specjalny.
Póki co nie będę nakupywała tych strojów. Albo mogę tak kupić. Gotowe.
Scooby-Doo!
<laughs> Okej. Wyglądamy dziwnie, bardzo dziwnie. A niech sobie tak będzie. Dobra. Także na tyle. Zapraszam do komentowania, lajkowania, czy wam się podobało. I do następnych odcinków, ale już z innej gry. Będę musiała coś wykombinować dla Scoobiego. Także trzymajcie się.